Cześć, witajcie w piątym odcinku z Half-Life dwa. Jesteśmy w kanałach na niebezpiecznych wodach, z tego co pamiętam, tak się rozdział nazywa. Bez przedłużania niepotrzebnego lecimy dalej. Oczywiście przypominam o Discordzie, link jest w opisie i tyle. I, i zobaczymy, co nam dzisiaj gra zaprezentuje. Jesteśmy na otwartym terenie. Mam nadzieję, że nic nas nie będzie atakować. Zobaczymy, co tutaj się dzieje w ogóle. Aha, jeszcze jedna rzecz, zaraz wracam. Zapomniałem znowu włączyć pewną rzecz, ale nieważne. Jesteśmy już y, z powrotem i zobaczmy, co się tutaj właściwie wyprawia. Klikam D i mi się kręci to za każdym razem w inną stronę. Nie rozumiem dlaczego, ale okej. Okay. Była tutaj skrzynka i się, chciałem sobie ją wziąć, więc sobie ją wezmę od razu. Bateryjki, okej, okej. Płyniemy dalej w takim razie. Czy ja tu coś znajdę? Tu jest następna skrzynka, ale nie wiem, jak się po nią dostać. W sumie mogę wyjść przecież stąd. Oj. Kolejne bateryjki. Idziemy dalej, idziemy po następne skrzynki. Tutaj coś będzie. Będzie życie, granaty jakieś, których nie możemy podnieść, bo mamy pełne już tutaj całe wyposażenie. Okej. Jeszcze jedna bateria i by tak chyba było, byłoby chyba git. Chociaż nie wiem, ile mi to daje, nie, nie zwracałem na to uwagi, ale okej. Może będzie gdzieś jeszcze jakaś skrzynka? Są, nawet dwie. Pewnie nawet będzie ich więcej, no ale dobra. O, helikopter. Czy my musimy się z nim strzelać? Chyba tak. No to w takim razie... Ledwo w niego strzeliłem i już zaczął... Wy... O, tu są beczki wybuchowe, to ja nie chcę. Nie wiem, o co chodzi, ale ledwo w niego strzeliłem, to zaczął wybuchać już. No dalej, no gini, no co? Taki cwany jesteś teraz? O cholera jasna. Nie, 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 nie. O kurde, co się tu wyprawia? On w ogóle dostaje coś ode mnie, bo jakby nie... Kurde, dobra, może ja stąd ucieknę trochę, bo te bomby mnie zaraz dobiją. Jest taka walka z bossem chyba trochę. Co ty strzelasz, ty? O, zajebiście. Tak się ustawiłem, że nie, na pewno do niego nie trafię teraz. Kurde, w dupnym miejscu jestem totalnie. Zaraz mnie zabije i tyle z tego wyjdzie. Giń!
Nie lubię cię, helikopterze. O kurde. Dobra, mamy osiągnięcie odwet. Udało się. Mam nadzieję, że to wszystko. Popłyńmy sobie gdzieś dalej. Nie wiem gdzie w sumie. Do tej bramy. Tam coś będzie? Nie wiem, nie wiem, nie znam się. Płyńmy sobie do bramy, zobaczmy, co tutaj się będzie działo. Chyba musimy do tej bramy, bo już widzę, że jest ten do otwarcia taki, taki tutaj zawór chyba. Czyli to, to, to pokrętło w każdym razie. O, proszę bardzo, otwieramy sobie. Teraz już wiem, że trzeba trzymać. Pewnie jak puszczę, to opadnie na dół, więc nie będę próbował. Okej. Dobra. Gdzie dalej? No chyba nie tu. Mam wrażenie, że coś pominąłem. Czy tam coś będzie? Chyba nie. Znowu, kurde, mi skręca. Tu jest rampa, dobra, jestem ślepy. O, kot przyszedł, dobra. Się zastanawiam, co tu się dzieje u mnie, ale to kot. O, dobra, tutaj jest... Kocie nie miałcz. Tutaj jest... O kurde, nie, nie chciałem wychodzić. Gincie, no kurde, nie mogę trafić. Strzelają do mnie, mi kamera lata. Masz. Jeszcze ktoś? Mam nadzieję, że nie. O, albo pewnie tak, w środku wszyscy będą czekać na mnie już. O, oczywiście, że tak. Giń, proszę cię, naprawdę. To jest problem, bo jak oni do mnie strzelają, to mi tak kamera lata, że ja nic nie mogę zrobić. Ja znaczy mogę, strzelam do nich, ale mi się w ogóle wszystko przesuwa. Słyszałem coś, albo to byłem ja. Nie wiem. Nieważne, weźmy sobie tutaj... O kurde, ile tu rzeczy jest. Ile tutaj rzeczy, ile granatów. W ogóle nie wiem, chyba zaraz będziemy z kimś walczyć, tak mi się zdaje. W normalnych okolicznościach tyle rzeczy nie dostajemy na raz. Nawet nie muszę się uleczać. Fajnie, okej. Okej. Czaję, czaję. Yy, nie wiem co i dlaczego. Znowu ty. Okej, spoko. Nie pytam. Jakieś lądowisko dla helikopterów. Idziemy dalej w takim razie, jedziemy dalej. Chyba tu już nic nie będzie. Wstałem, dostaliśmy już dużo rzeczy. Dobra, w sumie ja mam, nie wiem, głupi jestem chyba jakiś. Czemu ja tu zleciałem?
Przecież dobrze wiem, że tu nic nie ma. Tu jest drabina w sumie, ale... Czy ja muszę tu do góry wpływać? Chyba tak, chyba tak. Skoro jest rampa. Gdzie ja jestem, Boże? Dobra, zgubiłem się. Zakręciłem się trochę i się pogubiłem. Ale dobra, już je, jesteśmy na pewno nie we właściwym miejscu, więc spróbujmy sobie tutaj gdzieś dookoła. Czy ja w ogóle tym gdzieś przejadę? Nie wiem, wyjdę sobie stąd, może będzie łatwiej. Tu jest jakieś przejście, jakieś schody, tak, tędy, tędy. Eee, chyba tu. Punkt obserwacyjny, okej. Znaczy obserwacja, no dobra. Yy, co? Jest skrzynka następna, ale ona mi nie jest potrzebna. Złaź z drabiny, kurde. Okej. Tutaj coś się dzieje ciekawego. Yy, czy my musimy sobie normalnie tutaj... Chyba musimy sobie bramę otworzyć, tak mi się wydaje. Dobra. To nie działa. To działa, ale... Alarm chyba się włączył? Po prostu taki dźwięk, że brama się otwiera, nie wiem. Dobra, idziemy sobie stąd. Czy... Gdzie ja zostawiłem? U góry, dobra. Czyli musimy iść górą. To idziemy sobie po naszą łódź. Po nasze pływające coś. Nie wiem, jak to się fachowo nazywa, ale pewnie tak. Na pewno nie łódź. O, fajnie. Dobra, płyniemy w takim razie do naszej bramy. Yy, chyba musimy tutaj wyskoczyć znowu, więc się trochę cofnę. Co to? Ja wpłynąłem właśnie w beczkę wybuchową. Bardzo by było niefajnie, jeżeli by tak się stało. Yy, gdzie ja jestem? A, czyli nie przeleciałem, dobra, okej, czyli większy rozpęd musimy wziąć. Rozumiem, rozumiem, gro. W takim razie się rozpędzę tak, żeby już nie było wątpliwości. Płyniemy. W takim wypadku. Zobaczmy, co tutaj się teraz wydarzy. Może mnie, nie wiem, za wysoko polecę. O, dostałem baterię. Jak miło. No ja czegoś nie rozumiem? Przepraszam, o co chodzi tutaj?
Nie wiem. Jakieś tej dziwne rzeczy się dzieją bardzo. Nie wiem dlaczego. Nie mogę przelecieć nawet przez to. O, udało się. Totalnie na randomie, nieważne. Dobra, płyniemy dalej. Ale najpierw ekran wczytywania. Trochę długi nawet widzę. Okej, dobra. Black Mesa East. O, czyli czy my dotarliśmy właśnie do tego miejsca, gdzie było na mapie pokazane, że mamy dotrzeć? Czy ja tutaj gdzieś wyjdę w taki sensowny sposób, żebym mógł na to wejść? Kurde, no nie w tę stronę, czemu to tak upośledzone jest? Dobra, nieważne. Mamy znaczek lambda, więc zaraz coś tu pewnie znajdzie... Znajdziemy, albo nie. Wystarczy, że wejdę po drabinie, nieważne, okej. Eee, dobra, co my tutaj, co tu się dzieje? Czy tutaj coś w ogóle będzie takiego, że tu jest, że, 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 żeby warto tu iść? Aha, absolutnie chyba nic, tam nie wejdę, dobra. Albo beczkę se podstawię jakąś. Są tu beczki? Są, jedna jest, ale jedna mi nic nie da raczej. Dobra, odpuścimy. O nie, jest więcej, w sumie można spróbować. A mi się okaże, że tam nic nie będzie, to normalnie nie wiem. Usunę tę grę. Może najpierw sobie zobaczyć, czy coś tu jest. No normalnie coś tam jest, dobra. To se zobaczymy. To se wejdziemy, po, pozwiedzamy, może coś tam ciekawego znajdziemy. Beczki. Dobra, jedna idzie tutaj gdzieś tak, żebym mógł na tą na dole wejść. Okej. Okej. Jesteśmy u góry. I co my tu mamy? Aha. Aha, czyli rozumiem, że jakbym poszedł tędy. Zajebiście, no tak. Mhm. No to co dobrze, sobie nastawiał beczek. Równie dobrze mogłem iść tamtędy, no ale dobra, nieważne. Jak? I to po prostu nie spodziewałem się tego. O kurde, co tu się...
We've got something.
Aha, my już... Aha, czyli jesteśmy w tej...
Okay, it's, it's human.
tej bazie.
Hello?
Halo.
Take it easy in there. You're safe now.
Coś się zladżyło na chwilę.
Through the scanning process, we can't take any chances. Doctor Freeman? Gordon Freeman? Is that you? You've made it here this quickly. Well, Eli is going to be amazed, not to mention relieved. I'm Doctor Mossman, Doctor Judith Mossman. I've been hearing about you since long before the Black Mesa incident. Oh, Black Mesa. I do so envy <laughs> you working with Eli and Doctor Kleiner when they are at the top of their field. Ah, there we go. You can come through now.
Dziękuję za twoją uprzejmość, kobieto, że pozwalasz mi przejść dalej.
Eli right away. He would never forgive me if I kept you <laughs> waiting.
No dobrze, w takim razie weźmy sobie beczkę z nami.
We could certainly use the extra help around here.
Jasne, jasne, no wy będziecie mnie wykorzystywać oczywiście, jak zwykle, a wy sami nic nie będziecie, nic, nie będziecie nic robić.
We've covered a lot of ground in the last few years, but things would go so much faster.
Yy, zablokowała się na beczce, spoko.
We're closing in on a reliable local teleport technology, something the Combine still hasn't mastered. Eli thinks their portals are string-based, similar to our Calabi-Yau model, but they fail to factor in the dark energy equations. They can tunnel through from their universe, but once they're here, they're dependent on local transportation. If they knew what <laughs> we were doing with entanglement...
Idź.
Oh. <laughs> Listen to me. I sound like a postdoc. I, I, I'm just so excited to think that we'll finally have the <laughs> chance to work together.
Ta. Też się cieszę. Będziesz tyle gadać.
Where was I? Oh, yes. Doctor Kleiner compressed the Xen relay far beyond anything he imagined at Black Mesa. We figured out how to use Xen as an unexpressed axis, effectively a dimensional slingshot, so we can swing around the border world and come back in local space without having to pass through. Oh, here's Eli now.
All right, good. You keep right on it.
Co jest, kobieto?
Eli, why are you working the airlock?
Zostaw tę beczkę. Macie, przyniosłem wam więcej.
Gordon Freeman. <laughs> Let me get a look at you, man. My God, you haven't changed one iota. How do you do it? Now, let's see. The last time I saw you, I sent you up for help after the resonance cascade. <laughs> I never thought it would take you this long to get back to me. Welcome to the lab anyway. It's not Black Mesa, but it served us well enough.
It's going to be a lot more like Black Mesa with Gordon here to help.
Right you are. M I T graduates are few and far between these days. We'll get you out of that hazard suit and back into your lab coat where you belong.
Let me just finish up some work and I'll see what I can dig up. Doctor Freeman, it's been a real honor. I'm looking forward to working together.
Tak, no. Idź sobie.
Feel free to look around.
Ty idziesz tutaj? A co tutaj jest ciekawego? Ona telepatycznie otworzyła drzwi.
Oh, Doctor Freeman, you should stay with Eli. Go on. I'll rejoin you <laughs> shortly.
Tak? Co ty chcesz tutaj robić, kobieta? Jakąś konspirację pewnie, tak? Jakieś monitory? Co ty tutaj... No pochwal się, co? O, już bliżej komputera. Jak tylko wyjdę, to zaraz zacznie pewnie swoje tutaj sztuczki jakieś. Cześć. Dobra, ona chyba będzie kamery patrzeć, nieważne, idziemy sobie stąd. Nie mogę drzwi zamknąć, więc... Yy, czemu mi pokazuje, że mam...
Fine scientist, Judith.
Chyba nieważne.
She was up for your job at Black Mesa, but you edged her out with your Innsbruck experience.
Okej. I co teraz? Bo nie rozumiem.
Eli Vance is indispensable to the liberation.
Spoko. Yy, co ja mam robić?
Oh, Gordon!
O.
The Vortigaunt said you were here. I can't believe you made it so quickly on foot.
I believe he broke your record, honey.
Well, he earned it. I guess you proved you can handle yourself out there.
There's nothing Gordon can't handle, with the possible <laughs> exception of you.
Dad, please.
Uh,
Tutaj ciekawe, ciekawe propozycje się yy, wytwarzają. Ja tu gdzieś normalnie mogę sobie wskoczyć. O, na lampę na przykład. O, i fajnie.
take a look at this, Gordon.
Gdzie ja wlazłem? Tam dalej chyba nigdzie nie przejdę, mi się wydaje. No cóż. Co tu się dzieje? To jest ten e, rozszczepienie światła. Co to jest za jakiś... No spoko. Ale po co mi to pokazujesz? Bo nie wiem. Słyszałem drzwi. O, wyszła. Co tam robiłaś?
Alyx, I thought you were on watch. The Vortigaunts relieved me so I could come see Gordon. Anyway, I should be in here working on the portal.
I have the repairs well in hand. Someone misjudged the capacity of the Combine thyristor.
O Jezus, co się dzieje?
Are you blaming me?
No, <laughs> not at all. It was a calculation error, not a mechanical problem.
Then maybe you should let me do the calculations next time as well as installing it.
Alyx, really? Sometimes I think you deliberately misunderstand me.
<clears throat> Alyx, why don't you take Gordon along and give him some practice with the gravity gun?
Sure. Come on, Gordon. Let's go have some fun.
The zero-point energy field manipulator is not a toy, Alyx.
Ugh, let's get out of here.
No cóż. Eee, idziemy w takim razie dostać chyba Gravity Guna, z tego co wiem. Gdzieś to się dostawało w tym etapie.
So I see you've met Doctor Mossman. She's one of the main reasons I spend so much time outside. You should hear her drone on about how it should have been her in the Black Mesa test chamber that day. <laughs> I'm sorry, I shouldn't be talking behind her back. It just gets a bit claustrophobic down here.
Okej, spoko.
That's the old passage to Ravenholm. We don't go there anymore.
Ta, to teraz tam idziemy. Idziesz?
We used to be able to go right up there to Ravenholm. It was an old mining town inhabited by some escapees from City seventeen.
Okej.
Believe me, that tunnel's sealed for a reason.
Mm, okej. Spoko. To po co marnujecie tam światło? Nie rozumiem.
Gdzie my idziemy teraz? Tam chyba. Pięć. Tu, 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 tu. Co tu się? Mogę coś naklikać? Chyba nie. Dobra, nie wiem. A, ona tutaj się otwiera, okej. Spoko, spoko. Wczytywanie.
So, here we are, the scrapyard. This is a gravity gun my father was talking about. You can call it the zero-point energy field manipulator if you really want to. It's designed for handling hazardous materials, but we mainly use it for heavy lifting. Give it a try.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Primary trigger emits a charge. <laughs> You can punch stuff and send it flying.
Energia punktu zerowego.
I found it handy for clearing minefields.
A czyli to jest tak jak w Garry's Modzie totalnie działa, że prawym sobie normalnie bierzemy przedmiot, a lewym sobie rzucamy, tak?
Secondary trigger lets you grab things.
O, farba.
You can throw them with the primary. Once you've picked something up, you can drop it gently by pressing your secondary trigger again. Pick up some stuff and toss it.
No i prawym można puścić. No tak, no masz, masz rację. Mogę cię pomalować farbą? Nie mogę, ale głupota.
You can also pull stuff over from a distance. Try grabbing those barrels from that ledge up there.
Nie, ja po nie pójdę. Powrót do przeszłości.
Try grabbing those barrels from that ledge up there.
Spoko. No dobra, już biorę, proszę.
Right.
Się czepiasz, kobieto, nic tu nie ma. Jezus, myślałem, że to jest ten, ten język wciągający ludzi do góry.
See if you can snag some stuff to climb up here.
Co ty mi dajesz za jakieś zadania dziwne? Ja nie wiem, możemy przejść dalej po prostu.
All right.
Co ty mi teraz pokażesz? Dog? Macie tutaj psa. A ja, jest coś takiego chyba, było coś takiego.
Now let me call Dog. He loves
O, właśnie.
Dog! Come!
Mogę to włączyć? Wiem, że się da. O, właśnie.
Good doggy. Gordon, this is Dog. My dad built him to protect me when I was a kid. First model was about yay high. I've been adding to him ever since. Haven't I, boy? Okay, dog, let's play catch with Gordon. You'll need to use the gravity gun. Go ahead, dog.
Okej.
Throw.
A co nam rzuci ciekawego? Ten samochód tam co stoi? A, skrzynki po prostu, no spoko.
Good catch.
Tak sobie będziemy z nim rzucać. O kurde, rozwaliłem.
Throw another
Yy, Okej. Okay. Chyba, chyba ma tam produkcję skrzynek na bieżąco, więc w sumie nie będzie problemu.
one.
W ogóle nie dolatuje, jak on to tak mocno rzuca? Też tak chcę. Może ja bliżej podejdę po prostu. A, czyli on tego nie złapie. No w sumie ma to sens. No. Co to? Jakiś tutaj uwięziony jest. A, takie coś. No dobra, no to masz. Biegnij. Czy on po to pójdzie teraz? Czy on tam wejdzie? Czy, czy... Chyba nie.
Throw it, dog.
Aha, beczkę nam rzuci. Z... Wypierdzielaj z beczką, ja chcę piłkę. O, proszę bardzo. Masz piłkę. Nie rzucaj mnie beczkami. Chcesz mnie zabić? Piłka. Się. No nie rzucaj mi beczki, czego ty nie rozumiesz? Wywalaj ją tam, ja chcę piłkę. No i fajnie, nie doleciała. Piłka. Masz piłkę. Czemu rzucasz mi beczkę? I powiedziałem, że jej nie chcę.
When I told you dog liked to play fetch, I didn't tell you to play fetch.
Ten pies jest upośledzony, czy ja nie, naprawdę... Nie ma. Powiedziałem, że piłka. Piłką się rzuca. Się. Masz piłkę. Ja nie wiem. On chyba... Ty w sumie mogę tym rzucić tutaj? Oj, no to może być...
Okay, Gordon, let's try something else.
Cicho bądź, ja mam zadanie. No to chyba tak nie zadziała, coś mi się wydaje. A mogę od dołu to rzucić, to coś zaliczy? Chyba nie. Czy, nie wiem, czy coś się wydarzy tutaj, czy... Czy po prostu...
No, no, boy. Down. Down.
O, kontenerem w nas chce, chce rzucić, no spoko, rozumiem.
What's that? Scanners!
Kurde.
Combine sweeping the area. Gotta head.
Dobra, w dupie z kombinatem, ja tu piłką rzucam. Nie trafiłem. Dobra, bierzemy piłkę ze sobą w takim razie. Skoro nie możemy jej trafić do kosza, to bierzemy ją. Czemu ten helikopter strzela do ptaków? Czy ty jesteś jakiś niewyżyty?
Nie wiem, idziemy sobie stąd.
Come on, Gordon!
Takie powitanie.
Dad, it's Alyx. Do you read?
Alyx, honey.
What's going on in there?
Where are you, Alyx?
We're in the scrapyard airlock, stuck in a full autocycle.
Is Gordon still with you?
He's right here.
Good. I want you two to
Dad?
No to się dowiedzieliśmy.
take Gordon out of here. Head for the coast. Do not go through Rape.
Dad? Dad! Damn it! Dog, open the airlock. Get us out of here. Hurry!
Okej, nie mieliśmy iść przez ten, ten Ravenholm chyba? Nie wiem czemu, ale okej.
That's enough, Dog.
Nie, no.
Come on, Gordon.
Jak ja mam tam przejść? Aha, dobra. Puść mnie, ja chcę iść. Jezus, wszystko się wali, co tu się dzieje? O, no. Standardowo. Którędy ja mam tam przejść?
Gordon, you need to get out of here. I can't leave my father. Dog, take Gordon to the Ravenholm tunnel, then circle around and try to meet up with me. Hurry!
Co tam się dzieje ciekawego? Mogę podejrzeć? A nie mogę, bo mi się zawaliło jeszcze bardziej. Dobra. Bierzemy w takim razie to. I chyba musimy iść tam. Idziemy tunelem, którym nie powinniśmy iść. Ewidentnie. I tak. I podobno dzieją się tu rzeczy, rzeczy niestworzone, więc yy, no. Ale o tych rzeczach niestworzonych i tym tunelem pójdziemy sobie już w następnym filmie, w następnym odcinku. Bo mamy już dwadzieścia sześć minut. Co się dzieje? Uspokój się. Zapiszę sobie tutaj grę oczywiście. I tak. I to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego, czyli jutro o szesnastej. Cześć.